Cześć, siemanko, Eloszka Kokoszka! Dzisiaj jest dobry dzień, żeby zagrać w Robloxa! Wzięłam udział w mega super projekcie. ING Bank Śląski stworzył miasto ING w grze Roblox i dzisiaj właśnie je będziemy zwiedzać. A dodatkowo będziecie mogli spotkać też tam mnie. W sensie nie do końca mnie, tylko bardziej mój itemek. Zdobyć mój itemek. W grze, jak i w prawdziwym życiu, w realu, <laughs> powstała moja karta z moim wizerunkiem. Prawda, że jest czaderska, no nie? Zobaczcie ten cwany uśmieszek Grażynki. <laughs> Pokażę wam za chwilę, jak taką kartę możecie odebrać w grze. A w prawdziwym życiu taką kartę możecie odebrać, zakładając konto Mobi dla młodych w ING Bank Śląski. Koniecznie spójrzcie w opis pod filmem, tam macie wszystkie linki do wszystkich stron, żeby się dowiedzieć czegoś więcej na temat tej akcji. No to co? Lecimy zwiedzać miasto ING? Ja jestem już gotowa. A wy? Moją przygodę w mieście ING w grze Roblox rozpoczynamy w banku. A gdzieżby można było indziej, no nie? Idź niebieskim szlakiem, dotrzesz do biurka, w którym wybierzesz swoją kartę. No i właśnie. I teraz, moi drodzy, jest bardzo ważny punkt tej gry, czyli wybór karty. A jakie macie karty do wyboru? Zobaczcie, jest Cebulson, jest Yoshi i jestem ja! <laughs> Moja karta! Zobaczmy, kogo my tutaj jeszcze mamy. Mamy Farela, JJ-kę. I taką właśnie samą kartę możecie otrzymać, kiedy założycie konto Mobi dla młodych w banku ING, więc można mieć ją i w grze, i w prawdziwym życiu. Ten mój podpis, który tutaj widzicie, to jest mój prawdziwy, odręczny podpis, tylko wiecie, przenieśli go tak jakby nadrukowali na karcie. Dobra, no to ja oczywiście wybieram swoją kartę i dostałam już, słuchajcie, tutaj 100 kasiorki, więc mam 150. <laughs> Dobra, lecimy. Teraz chyba będziemy mogli właśnie wyjść z tego banku i będziemy zwiedzać całe to wielkie miasto. Wow! Wow! Łopanie! Tam jakieś balony latają. Oh my god! Drzewa jakie kolorowe. Ej, naprawdę, bardzo ładnie tu jest wszystko zrobione. Ale dobra, co tutaj mamy dalej zrobić? Idź z niebieskim szlakiem. Tutaj widzicie, nas gdzieś prowadzi. Więc idziemy. Ja w ogóle teraz gram, słuchajcie, w tą grę, tak wiecie, po nocy można powiedzieć. Więc dlatego tutaj w ogóle nie ma żadnych ludzi. <laughs> O, dobra. W całym mieście rozrzucone są worki ze śmieciami. Zbieranie ich to jeden ze sposobów na zarabianie. Znajdź worek, później wyrzuć go do specjalnego kontenera, czyli o, tutaj są, widzicie te śmietniki. Ten worek? O, ten worek. To jest worek z plastikiem, bo żółty to kolor plastiku, więc proszę bardzo, wrzucamy go tutaj. Cyk. I kasiorka znowu wpadła. Ej, a patrzcie, ile tu jest tych worków! Tu w ogóle po tym można wchodzić. O, można po tym wchodzić!
Ojeja, to jest taki trochę parkour chyba. Ojeja, ja jak wiecie, to jestem bardzo słaba w parkurach, ale patrzcie, o, no i nic, trudno. <laughs> Dobra, dajcie znać, czy komuś się z was udało tam wejść na samą górę. Jeżeli tak, to totalny szacun. Mogę wyprowadzić psa? Co? <gasps> Patrzcie, tu są drzwi takie u góry z pieskiem. Mogę psy brać na spacer? Patrzcie, pies idzie obok mnie, o nie wierzę. To jest Akita Inu w ogóle. Tak, chyba Akita Inu, dobrze chyba raz powiedziałam. O, i do parku z nim, ale jazda. Chodź, piesek, dawaj, dasz radę przeskoczyć, chodź. Ja w ciebie wierzę, chodź. Tutaj siknąć sobie proszę i jakiegoś, wiesz, kupsztala jeszcze zrobić, no nie? No, tylko później pamiętajcie, to trzeba posprzątać, no nie? Ciekawe, czy mam gdzieś w kieszeni woreczki na kupy. No nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że mam. <laughs> Dobra, i tutaj chyba kończymy naszą misję. A nie! Co? Dopiero zaczynam tutaj spacer. Czy nie? Czy teraz muszę chyba psa tego odprowadzić? W ogóle zobaczcie, jak skacze, jak się cieszy. Moje pieski też tak skaczą, tak samo. A, tutaj cię mamy odprowadzić, to chyba do właściciela. Dobra, odprowadzamy, proszę bardzo. I pieniądze zarobione. Jestem bardzo ciekawa, czy można się jakoś tam, słuchajcie, na ten balon dostać, no nie? Tam do góry. To by był dopiero czad. Dobra, kolejne jakieś zadanie. Co, potrzebuję mapy? Tak, potrzebuję mapy. A, tu jest mapa. O, bo ja muszę teraz, słuchajcie, zejść do jakiegoś sklepu i kupić narzędzia. A gdzie ja w ogóle jestem? A tutaj jest wielka gąbka. Aga, jaka ty jesteś ślepa. Wejdź. Wow! Weszłam normalnie do sklepu. O panie, poproszę gąbkę. Zwykła gąbka, srebrna gąbka, złota gąbka. A co? 300? To ja nawet nie mam na zwykłą. O nie, to ja muszę iść więcej zarobić. Dobra, to idę zbierać <laughs> śmieci w takim razie. <laughs> Ja już wam kiedyś mówiłam, że marzyłam być, wiecie, śmieciarką, no nie? <laughs> Wszystko się zgadza. A tu chyba będzie można myć samochody? Albo nie wiem, albo po prostu się pochlapać, patrzcie. <gasps> Potrzebuję gąbkę, żeby umyć ten samochód. No tak. Ile ta gąbka kosztowała? 200 czy 300? I teraz ja nie pamiętam. Dobra, uzbieram 300, żeby było na pewno ok. I tutaj zobaczcie, wyrzucając te śmieci, zauważyłam apartamenty do wynajęcia. Czy tu można sobie kupić apartament taki wielki? Jakiś prestiżowy? Gdzie to się wchodzi? Ja muszę to zobaczyć. Ciekawe, ile to kosztuje. O, chyba tutaj. Tu się wchodzi? Patrzcie, mogę wejść. Wow! Zakup, wybierz apartament.
Wybierz. A, dobra, bo nie mam żadnego swojego, okej. Proszę pana, chciałabym kupić. Czy $300 wystarczy? To słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzach, na które z tych mieszkań powinnam zbierać. Czy po prostu kupić małe mieszkanie, czy może od razu z bomby duży apartament i zrobić tam, wiecie, jakąś z widzami super imprezę. O, dostałam jakieś, słuchajcie, powiadomienie, żeby założyć konto oszczędnościowe. Ja czegoś chyba zapomniałam zrobić tam na początku w banku. O nie! Patrzcie, ja tam przed chwilą widziałam swoją kartę! Tu się pokazują nasze karty u góry. Ale czad! O, teraz Yoshi jest. Ej, ja czekam na moją, halo, gdzie jest moja? Przed chwilą była, widziałam ją. O, jestem! <laughs> Ale jaja! No powiem wam, na takiej dużej reklamie to ja jeszcze siebie nigdy nie widziałam, no nie? <laughs> Dobra, znalazłam. To jest, zobaczcie, tutaj ten gostek obok, zaraz, gdzie się wybierało kartę. No to jak będziecie zaczynali grę, to pamiętajcie, żeby do niego tutaj podejść. Hej, w grze, jak i w życiu bardzo ważne jest oszczędzanie. To prawda, trzeba oszczędzać pieniądze. Utwórz cel oszczędnościowy i zgarnij bonus w postaci dodatkowych punktów za jego realizację. Uuu, na co możesz oszczędzać? Na lepszą gąbkę albo łopatę. No, ja bym chciała na gąbkę. <laughs> Nie, ja bym chciała na mieszkanie. Tak, na ten apartament chcę uzbierać. A co tu można jeszcze? Na złotą gąbkę, na złotą łopatę albo na czarną hulajnogę. Nie, ja chcę apartament, bo wy pewnie i tak wybierzecie apartament, tak mi się wydaje. Dobra, czyli zobaczcie, tu nam się teraz pokazał cel oszczędnościowy. Panie, poproszę gąbkę. O, dobra, czyli jednak było, widzicie, 300. Dobrze, że więcej uzbierałam. Zobaczcie, jakie tutaj jest okno usyfione. To teraz musimy tutaj chyba wybrać gąbkę. Dobra, dodano gąbkę i co, już mogę myć? O lol, dobra, to chwilę trwa, to nie jest takie hop siup, że sobie podchodzę, wiecie, rachu ciachu myję i koniec. Dobra, trzeba się tutaj trochę naklikać. No bo wiecie, jak mam uzbierać na ten apartament, no to <laughs> trochę to będzie trwało, no nie? Ale mam nadzieję, że uda mi się znaleźć jeszcze jakąś lepszą pracę, żeby, wiecie, oszczędzić pieniążki, oszczędzić. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jak wam się podoba miasto ING. No i oczywiście zostawcie tutaj bardzo dużo łapek w górę i subskrybujcie ten kanał też. Pamiętajcie też, że jak będziecie, wiecie, grali już w ten tryb, to wybierajcie moją kartę, no nie? Dołączajcie do mojej drużyny, bo co jak co, ale moi widzowie to prawdziwe grażynki, więc znamy się na oszczędzaniu, prawda? Znamy się, oj tak! <laughs> A, tu jest jeszcze to mycie samochodów. To ja też to mogę zrobić.
Oh my god! Patrzcie! To ja tutaj to się nieźle naklikam. A mogę tak szybko klikać? Nie, trzeba czekać, tu nie ma tak hop siup. No dobra, to słuchajcie, wydaje mi się, że ja tutaj dostanę naprawdę bardzo dużo pieniędzy za umycie tego samochodu, bo zobaczcie, ile trzeba tutaj się napracować.
5 minutes later.
Uwaga, uwaga, ostatnie pociągnięcie gąbką. Wow! Mam 120, a miałam 75. Niech ktoś z was policzy, ile za to dostałam. <laughs> Bo ja nie jestem taka dobra w matematykę. Bardzo mnie ciekawi tutaj ten post office. Ale czekajcie, wezmę już worek. Zbieramy teraz na łopatę, no nie? Więc trzeba o tym myśleć. Można tu wejść? Można. Uuu. O, patrzcie, serio tu jest praca ala, wiecie, kurier? Doręcz przesyłkę, proszę bardzo. O, to mi się podoba, słuchajcie, praca kuriera. Dobra, idę po kolejną paczkę. Idziemy, roznosimy paczki. Dobra, a tutaj jeszcze można wziąć dużą paczkę. Dobra, to bierzemy dużą. Patrzcie, ja ledwo idę, widzicie to? Ledwo idę, bo ona musi być bardzo ciężka. Jestem ciekawa, gdzie ją włożyłam, pewnie do kieszeni, no nie? Ale zobaczcie, zaniesienie takiej dużej paczki zajmie nam dużo więcej czasu, bo jak wolno idę. Gdybym miała hulajnogę, to by na pewno było dużo szybciej, no ale na pewno mnie nie stać jeszcze na hulajnogę. Zaraz w ogóle sprawdzę, po ile ona jest. Panie, co pan tam zamówił? Co ma pan w tej paczce, że ona taka ciężka? Matko jedyna. Matko jedyna. Masz ją. Nie wiem, ile za nią dostałam, bo nie spojrzałam, ile miałam, ale chyba trochę było. Dobra, i teraz bym chciała znaleźć, gdzie tu są te hulajnogi. O, tam, widzicie, tam jest podskakująca hulajnoga. Sprawdzimy, za ile kasiorki ona będzie, bo może nie będzie taka droga, to ją sobie kupię i będę szybciej jeździła. Uuu, jakie różne fajne hulajnogi, a to jaka różowa duża, taką bym chciała mieć. Dobra, kup hulajnogę. 450! Dobra, to ja idę zbierać na hulajnogę, dajcie mi chwilę.
5 minutes later.
Wydaje mi się, że jakbym miała pewnie tą lepszą gąbkę, to bym myła te okna dużo szybciej. No ale niestety, <laughs> było mnie na razie stać na tą najtańszą, więc teraz no to mycie rzeczywiście trochę czasu tutaj zajmuje. O lol, jest teraz inny piesek. Proszę, pies wyprowadzony, wysikany, wykupkany, wszystko załatwione. Dobra, brakuje mi jeszcze troszkę ponad stówki. Tu w ogóle mnie to jeszcze ciekawi. Jakaś nutka? Może jakaś impreza tu będzie. Wow! Uuu!
<laughs> To jest jakiś klub prestiżowy, moi drodzy. <laughs> Siema DJ, siema DJ. Mogę też coś zagrać? Chyba nie, nie mogę. <laughs> Chyba nie da rady. Dobra, aż mnie uszy już bolą. Matko jedyna, muszę wracać do pracy. Gdzie stąd się wychodziło, matko jedyna? Czas na konkretny zakup, czyli hulajnoga. I wybieram, słuchajcie, oczywiście czerwoną. A, dobra, teraz czuję, że będę śmigać po tym mieście jak szalona. O! Takie zakupy robiłam, że aż zobaczcie, się ściemniło, ale o, jak tu fajnie to miasto wygląda. Jak jest ładnie podświetlone, jak jest tak ciemno. Super. Dobra. Czerwona hulajnoga. Dobra, wyskoczyła hulajnoga. O matko! Czekajcie! Co się... Jak ty prowadzić, panie? Panie, ja nie umiem! <laughs> Co się dzieje? Ta hulajnoga jest jakaś szalona, albo ja nie umiem jeździć. Moment. O, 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 o. <laughs> Ten przejazd hulajnogą tak mnie porobił, że zobaczcie, ja <laughs> macham dalej rękoma, ja się chyba bawię na imprezie, no nie? W głowie mi się chyba nieźle zakręciło. <laughs> Uuu, tu jest, zobaczcie, restauracja i się burgerek kręci. Ulala. A ja tym z tańczącymi rękoma tutaj wchodzę. A, bo ja tu mogę pracować w tej restauracji. Wow, tu jest normalnie cała kuchnia, zobaczcie. O, ja cię kręcę. Dobra, to jest mega czad. Słuchajcie, moi drodzy, to jeżeli będziecie chcieli zobaczyć kolejny odcinek z tej gry, bo została nam jeszcze do odkrycia łopata, no i tutaj właśnie praca w restauracji i pewnie jeszcze kilka innych rzeczy, bo widzę, że tu naprawdę w tym mieście ING jest bardzo dużo do poodkrywania, to zostawcie bardzo dużo łapek w górę i nagram wtedy kolejny odcinek. Link oczywiście do tej gry macie w opisie, więc zapraszam was i mam nadzieję, że tutaj niedługo widzimy się w mieście ING na wspólnym sprzątaniu śmieci. Bye, bye!